Dzisiaj kolejny odcinek nagrywamy.
Uwolnij swój potencjał. SodaStream.
W prawdziwym życiu to.
Co to jest? Już nagrywamy, widzowie. 15 klejnotów. Nie.
Wiesz, że ja 4... Nie, przed 4 no.
Patrz, ile mam klejnotów, 72.
Wiesz, że ja miałem taką samą sytuację na moim odcinku.
O. Jak się nazywasz na YouTubie, powiedz widzom, to cię zasubskrybują.
A, B, X.
Ale przeliteruj.
Wbijajcie. A, B, A, J, X. Wbijajcie na mój kanał.
Zapytaj się widzów, czy chcą recepturę, jak zrobić kanał na YouTube.
Nie, nie, nie. Nie tym razem.
Piszcie, widzowie, w komentarzu, jaki kod mamy wpisywać. Co to jest? Gdzie Wiktor?
Jakie masz mało gówniane.
Czemu Wiktor tam jest?
Nie wiem. Dobra, kraj. Bo to będzie ten odcinek. Morda, moje koty też oglądają. Czekaj, ten jeszcze nie ogląda.
Czemu nie ogląda?
No bo muszę go zawiązać.
<laughs> Ja byłem tak długo w domu, bo się uczyłem tej piosenki, bo ja zapomniałam o tej piosence. 4 dni w ogóle, no wiesz.
O, czekaj, ten jeszcze nie ogląda.
Minęły się. No i rozumiesz, że jeszcze, wiesz, mnożenie.
No wiem.
Ale to nie przy widzach.
Ach, już dwa boty mogą oglądać.
Widzowie, coś się runda nie chce włączyć. To wychodzimy. To w co gramy, widzowie? Może w coś...
Ja idę do szafki.
Jak będzie?
Wziąłeś hajs?
Coś tam mam.
Chodź.
Tylko poczekaj.
To powiedz mi, że zrobisz tylko.
O kurde, ja odcinek zapomniałem wyłączyć.
No to siemano widzowie, widzimy się za 5 minut. A dla was to jest za sekundę.
Widzowie,
Siema, kończ.
kończymy odcinek już.
Za sekundę.